Już siemano w odcinku z Jailbreaka, po prostu Jailbreaka. Tak, żeby mi się nie załadowało. O! Już wszystko gra. Już, już wszystko gra, można powiedzieć. Jeszcze jeden odcinek wrzucę. To już Jailbreak, już piąty odcinek. Lecimy z tym. Słuchawki nie mam, ja nie mam słuchawków. Lecimy z tej gry. sto pięć tysięcy tego hajsku. Dobra, chcę wam pokazać nowy update. Tak, nowy update. Pokażę wam nowy update. Stąd jest screen zrobiony. Nie, zaraz wam pokażę. Stąd jest screen zrobiony. Znaczy ja nie znam tej strony Bodymoon, ale ty, ale miałam, ale mi wywaliło. O, patrz. Tylko mam małe renderowanie, ale i tyle, kurde, za ciemno jest. Sprawdzę może teraz. No jasno, pewnie, bo jest, nie? Tam dalej jest ta baza krymi, nie? Tam dalej jest baza krymi. Tam dalej jest baza kryminalistów, tak. Baza kryminalistów. A tam dokładnie, tak dokładnie, tam, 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 tu dokładnie był skin zrobiony kosmity i zostanie wprowadzony nowy serwer Control. Zaraz wam pójdę poka- pokazać. Nowy serwer Control zostanie wprowadzony. Właśnie to związane z tym screenem jest. Już wam powiem i możemy przechodzić do normalnego odcinka. Albo na privy pójdę, prywatny. Screen był robiony w ser serwer Control, nie było drugiego screena, ale ma być tutaj nowy serwer Control. Nie wiem, tu, tu, tu. Tutaj ma być dodane, że infekcja kosmitów, że kosmici. Infekcja kosmitów ma być dodana. Tutaj dokładnie, tu już jest. Tutaj to party. Mogę, jak chcecie zobaczyć, to kosztuje pięćdziesiąt robuxów. Za dużo trochę. Tu ufyskiem.
Nie mam. Pup. A tu mogę kupić Spawn Train. To jest za dwadzieścia pięć Robux. Spawn to spawn y, dziesięć arbistów. pięćdziesiąt Robuxów. No to tak samo jak ze Throw Party, też pięćdziesiąt Robuxów. Nie ma żadnej zmiany. Razem to byśmy wydali z tym dwoma sto Robuxów, nie? Bo z tym sto, tu, a z tym Spawn Train? Nie, z tym Throw Party. Teraz wychodzi sto Robuxów. Dobra. No to ja się przemieniam w tego, w złodzieja i możemy zaczynać normalny odcinek. Tytuł może będzie o nowym update'cie. Właśnie taki tytuł może być. O nowym update'cie. Fajnie jakbym mu kartę ukradł. Fajnie jakbym mu kartę mógł ukraść. Dawaj kartę, dawaj kartę, dawaj kartę. Kartkę chcę. No, kartę. Dawaj kartkę. O, kartki nie chce mi dać. Aj, nie zdążyłem. To normalnie uciekniemy. O ten jeep właśnie. Mieliśmy pokazać tego update'u, tego jeepowego. Jakby można byłoby tak. O, dzięki. And the Spock. A nie lo, lol ludzie. Fuck. Zmieniam się na Prinko. Haha. Nie wiem, czemu tu są te. Ja mam już piąta minuta filmiku, jeszcze nie ludzie. Szok, szok, szok. Mogę wam pokazać jeszcze odcinek. Muszę sobie Robuxy doładować na tego SWATA, nie? Bo nie wytrzymam, nie? Jak będzie problem. No a tutaj kupię sobie V I P serwera w Jailbreaku. Będę miał V I P serwera w Jailbreaku, bo tak obecnie nie mam. Jeszcze wam pokażę <clears throat> odcinek z Trick, Trick, Kick Off. Kick Off i nowy evencik będzie. Właśnie nowy evencik wam pokażę może. To będzie pierwszy odcinek z Kick Off. Jak będzie wam się podobała seria, łapę. Sześć łapek w górę i lecimy dalej, tak? Sześć łapek w górę i lecimy, la, i lecimy do następnego odcinka z tej serii, z serii Kick Off. Już mógłbym powiedzieć na Kick Offie, a nie teraz. Dobra. Do muzeum, do muzeum. Dobra, do muzeum, do muzeum. Lecimy teraz do muzeum może.
Wszystkie odcinki. Miniaturkę. Mam miniaturkę, no to będę miniaturka. Kick-off to piłka nożna, jakby. Piłka nożna. Ja już tam coś narobiłem. Mam tego. Te jajo mam evencika. No to kick-off to się będzie nazywało. Kick-off. jeden, hashtag jeden. To będzie hashtag pięć. Roblox, hashtag pięć, przeciw, ukośnik jailbreak. Tak będę teraz pisał. Bo to liczy się, nie? Odcinki z Robloxa albo ileś tam. Bo mam nową aplikację na tablecie. Brawl Stars. Chcecie, chcecie ten Brawl Starsy? Po tym filmem ma być dziewięć łapek w górę. dziewięć łapeczek w górkę. Bank jest otwarty, jak, jak ja najgorzej nie mam na tym, bo ja się patrzę kurde, na kamerę. Bo to jest masakra. Oj, oj, oj. Na kamerę się patrzę. No jeszcze to nie jest otwarte. Mam obecnie sto pięć tysięcy, wy tego nie widzicie, bo o psychik miałem. <clears throat> Tak naprawdę to już mi wywalili, no po prostu wywaliło mi serwer, nie? Ach, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No ktoś tam jest. Widać, że ktoś tam jest, bo jedzie samochodem. A ja zrobię taką serię, serię rzutów karnych <laughs> w piłce nożnej. Wow, człowieku! Nie wiem, co on wykombinował, ale <clears throat> nie robię w przyszłości. Piękny strzał. Jak chcecie, to mogę z kimś nagrać dzisiaj. No spoko, mogę nagrać. Bateria wytrzyma. Na kamera. Cenicie. A to może będzie... Przepraszam, że nie widzicie czatu, ale dobrze, że czatu nie widzicie. Oj, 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 dobrze, mam. Napisałem. No Jezu! Naprawdę on tak chce, jak ja, to on wy, wykilo, wyskilowany nie jest. On dopiero autem jedzie, no ja cię. Muzeum, a w tym czasie dziękuję wam za, za skrzynki, te skrzyneczki wszystkie. Właśnie sobie jedną otworzę.
Pięknie, pięknie. Jak wam się podoba taka jakość, chcecie w takiej jakości, żebym nagrywał, no to ja się mogę zdecydować. Mogę się zdecydować. Dla was, dla was, dla was mogę się zdecydować. No i dobijemy trzynaście subów. Robię historycznego live'a. Nie wiem innego live'a. Robię live'a, tak powiem. Robię live'a z nowego update'u. Nie wiem, ile będę czekał, ale robię live'a z nowego update'u w weekend. Update będzie w weekend, jeszcze o tym zapomniałem powiedzieć. No to hashtag Roblox Jailbreak nowy update. Nowy update. Wiadomości to o nowym update'cie. Jak będziecie oglądali, żeby nie było, że kawałek oglądniecie i aha, nie, nie ma nowego update'u.
Dupa ci zaklei. Brzuch bolał.
Dobra.
Myślisz, że czego tak kaszlesz?
Może spadnę. Bydla. <laughs> Się dziwić. No. Cholerka. Jak zostałem strusiem. Powiedzenie pierwsze. Bo zapomniałem wam pokazać, jak to auto kupiłem. A tak obecnie mam dwudziesty trzeci level w Prisonerach. No nie, nie gram za dużo w Jailbreaka właśnie. Właśnie gram tylko w Kick Off. Jak ci da, to trzy odcinki dzisiaj zrobię. Będzie spoko. Będzie spoczko. A Kick Off to dobra seria do nagrywania. Naprawdę dobra. No to poproszę o te sześć łapek w górę. The Kick Off. Jeszcze przypomnę to na odcinku. Ja nie mogę, nie z nimi, tymi ludźmi. Ej, ukradnę? Ukradnę, ukradnę. Ukradnę, ukradnę. Nie no! Paszka nie zginęła. Będę śpiewał. Będę śpiewał. A wam się podoba moje intro? To spoko, spoko. Teraz będę miał moje intreczko. Intro, znaczy, proszę powiedzieć, nie wariuję na odcinek. Jak wam się podoba ten odcinek, dziewięć łapek w górę pod tym odcinkiem, a lecimy dalej z wszystkich serii Jailbreaka. O to chodzi. O to chodzi, dziewięć łapek w górę. Pewnie tego nie zrobicie. Tylko dobiłem dziewięć subskrypcji, juhu, ja się cieszę, ja się cieszę, ja się cieszę. Robiłem dziewięć subskrypcji, ale prawie ważne to. Szkoda, że tu tekstury nie ma, nie?
Nie rób.
Jerusz, bo ci roleta na głowę spadła.
Jakiś ludzie, ludzie. Hmm. A wsiadaj, jak nie, to nie, to ja jadę do muzeum. <clears throat> Chodź, słyszę, chyba muzeum rabują. Nawet dzisiaj słuchawki nie mam. Mogę nagrać odcinek z Kick-Offa z jakąś osobą, tajemniczą osobą z Discord. A, to nie będzie ko mnie osoba. Tajemnicza osoba z Discord, oj. O, nie wiem, czy zaraz będziemy kończyć, ale muszę się pożegnać na tym, tym tajemniczym miejscu. Gdzie to miejsce było? Nie wiem. Pożegnam się na tym miejscu, bo nie pamiętam już, gdzie to miejsce było. O, właśnie tutaj było to miejsce. Zapomniałem o nim. Tutaj. Pomyliło nam mi się. W tym miejscu było. No i kończymy. Okej, muszę wam pokazać może. Kończymy odcinek na dzisiaj. I do widzenia. Do następnego odcinka, znaczy do, do następnego odcinka Kick-Off.